Hał. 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 Tita. Hał. Hał. I. I. U. Hał. Tita. Tita. Jak robi piesek? Jak? Hał, hał? Hał. A jak robi kotek? Miau. Miau. A jak robi krówka? Nie, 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 nie. Krówka robi tak. Mu. Zrób mu. Tak. Zrób jeszcze raz. Mu. To jeszcze raz. Jak robi piesek? A jak robi kotek? Miau. A jak robi krówka? Mu. A jak robi baranek? Brawo! Jak robi piesek? Nie, piesek nie robi ba. Jak robi piesek? Tak to się śmieje mój kochany chłopczyk. Jak robi piesek? Hał. A jak robi kotek? Nie. Kotek robi miau. A jak robi krówka? Nie. Mu. Zrób ładnie. Mu. A powiedz ładnie. Tita. Tita. Co ci dać? Dać? A powiedz ładnie. Bawić. Powiedz bawić. Dać? A powiedz może ta, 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 ta. Jak to się robi? Zaśpiewaj. Ta, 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 ta. Nie? Powiedz nie. Wiem, Dawidku, zrób teraz tak. Klapu, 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 klapu. No zrób klapu, klapu, a nie śmiej się. <laughs> A zrób teraz tak. Tu, tu, tu. Proszę się nie pluć. Nie. Nie. Zrób tu, tu, tu. Tu, tu, tu.
Bo ci zrobię ty, ty, ty. Pokaż, jak ty zrobiłeś Filipkowi ty, ty, ty. I jak groziłeś paluszkiem. Ty, ty, ty. Zrób ładnie ty, ty, ty. Ty, ty, ty. A jak robi autko? Brum, a ty lubisz jechać autkiem? Tak. Tak. Jedziemy daleko? Nie? Niedaleko? A zrób tak. Brrr. Pomachaj, papa. Papa. Jedziemy daleko. Zrób papa. Pa. A puść całuska. Umiesz całuska puścić? A mrugnij oczkiem. A co to było? Ojejku, jak mrugnąłeś. Tita. Tita. Bye, papa.